Demonstracją i marszem zakończył się Obóz dla Klimatu, po raz drugi organizowany w naszym regionie na terenach zdegradowanych przyrodniczo przez kopalnie odkrywkowe. Głównym postulatem protestujących jest odejście od energetyki węglowej do dwa tysiące trzydziestego roku zgodnie z deklaracją przyjętą niedawno przez większość krajów Unii Europejskiej, której nie poparło kilka krajów, w tym Polska.
Domagamy się jako środowisko tego, czego, o czym wnioskują wszyscy tak naprawdę w tym momencie naukowcy, czyli tego, aby Polska podjęła odpowiednie kroki i spełniła protokoły, do których sama się zobowiązała, odeszła od węgla do dwa tysiące trzydziestego roku, również w tym regionie. Oczywiście domagamy się, aby odbyło się to na poziomie sprawiedliwej transformacji energetycznej, gdzie będzie poszanowany los każdego górnika, który będzie musiał zmienić zawód i tego, aby pewne pieniądze trafiły tutaj do, do systemu, do, do tego regionu od osób, które na tym terenie zarobiły, bo to one przede wszystkim powinny dołożyć starań do tego, żeby zapewnić przyszłość swoim byłym pracownikom.
Do zabezpieczenia demonstracji zadysponowano spore siły policyjne z uwagi na obawy, że aktywiści będą usiłowali zablokować pracę pobliskiej odkrywki i taką próbę istotnie podjęli, jednak bez powodzenia.
Prosimy również gości za granicą. E Y S K A W G A. I ja może